Grawitacja jest dzisiaj bardzo silna. Vlogmas dzień dwu... dwunasty. Dwunasty?
Tak.
What? Ja coś pomieszałam chyba już. A może nie? Ja już nie wiem, jak się nazywam. Edytowałam do pierwszej trzydzieści w nocy, więc jestem trochę zmęczona. Dzisiaj ostatni dzień w pracy przed weekendem, ponieważ jutro mamy tylko imprezę pracowniczą od trzynastej, więc też będę mogła trochę pospać, chociaż to się zawsze tak mówi, a potem wychodzi inaczej, więc właśnie zapomniałam o moich witaminach. Thomas, would you like? Not many left.
Tak. Dwa sztuk. Proszę.
Proszę.
Jeden, dwa. Dziękuję.
Proszę.
Smacznego.
<laughs> Smacznego. To są takie żelki. Bardzo dobre. Zgadnijcie, gdzie idziemy. A. Bubble tea.
B. Herbata. C. Kawa.
Kawa.
W Starbucks.
Tak. Głosujcie. A, B, C. Bubble tea, herbata czy kawa? Idziemy z Tamasem na krótki spacer. Yy, później Tamas ma imprezę świąteczną. You have a Christmas party later.
Pięknie. Okej, idziemy. Szybko, szybko, szybko.
Muszę naładować baterię. Tamas jest moim y, powerbankiem.
<laughs>
Ktoś napisał, że powinniśmy mieć y, zniżkę jako stali klienci. Może jakąś kampanię z T cztery?
Oczywiście.
Zapraszamy. Welcome T cztery. You wanna collaborate? <laughs> Nie, żartuję. Nie zrobiłabym tego. Napiszę do nich. <laughs> Załadowałam vlog.
Czy trzeba tak agresywnie? That was very harsh.
Tak.
Załadowałam właśnie vloga. Dodaje się. Dzisiaj wszystko na ostatnią chwilę. Praca, vlogmas. Jeszcze rano prezenty dwa robiłam. Na szybko, sorry, przepraszam, trzy. Trzy prezenty rano zrobiłam. Tamas ma swój nowy płaszcz. You like your new coat? Ciepły?
Ja lubię, tak.
Tak?
E, ciepło.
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 Bardzo mi się podoba. Cieszę się, że go namówiłam, bo nie był taki zdecydowany na to, powiem szczerze.
Siedem.
siedem stopni.
Zimno.
Zimno, ale może nie, jak nie pada, to trochę jest tak jeszcze... Okej. Nie pada deszcz.
Tak. Nie pada, jest ok.
W ogóle Tomek po nas przyjedzie na lotnisko nas odebrać, <clears throat> więc zobaczycie go po czterech latach. No tak, to widzieliście Tomka, jak miał czternaście lat, a teraz ma osiemnaście, zaraz dziewiętnaście, także trochę się zmienił, trochę urósł, trochę mu się głos zmienił. Jego stan y, cywilny, chciałam powiedzieć. Dużo się zmieniło, także... A i jeszcze muszę zamówić lampki dla mojej babci, bo chcemy jej y, udekorować balkon i jakieś tam może, może jeszcze drzewka, coś wiecie, wokół domu. Bo mam wolny wtorek, idę rano do fryzjera yy, i po fryzjerze mogę z Tomkiem właśnie zrobić dekorację.
O. Aha.
A ty masz dentystę w poniedziałek w Kołobrzegu.
Tak, rano.
Dziewiąta rano.
Mhm.
Dzisiaj pani pytała, czy potwierdzam. Powiedziałam tak. I confirmed today.
Confirm today, aha.
You coming.
Okay.
Dobrze. A ja fizjoterapeutę zapisałam sobie, a już nie mam bólu, więc coś jest nie tak. Dobra, idziemy, bo...
The wonders of renting in the U K.
Wow, zobacz to. Black Sesame Roll Cake. Tamas zobaczył ciasta takie japońskie?
Japanese cakes.
Tak, tak, tak. Japońskie ciasta. To są takie rolady. Taro roll. Matcha roll. Wow. Przyszłam do Waitrose po takie malutkie zakupy. Wezmę awokado.
Muszę Wam pokazać, co dzisiaj robię. A więc krokiety takie wigilijne. Już tu właśnie przygotowałam takie. I to zwijam i będzie pieczone A tu już część zrobiłam. Zazwyczaj krokiety się w cieście naleśnikowym i smaży się na oleju. A te są bardziej takie dietetyczne, bo będą pieczone w piekarniku. Także pokażę Wam potem, jak już wszystkie zrobię i upiekę. Nareszcie pokleiłam wszystkie i już piekarnik się rozgrzewa. No, tyle wyszło i jak się upiecze, to pokażę Wam, jakie to już będzie końcowe. No i tak wygląda efekt końcowy. Niektóre się pootwierały, ale to nie szkodzi. Teraz przestygną i jak będą zimne, to powkładam do woreczków i potem, kiedy będzie trzeba, będzie ochota na nie, to się wyciąga z zamrażarki, poleżą, rozmrożą się i, i do piekarnika na dziesięć minut i znowu są takie chrupiące jak w tej chwili.
Zagapiłam się w pociągu i pojechałam bardzo daleko. <laughs> Więc teraz muszę się wracać.
Mm. Okay, papa.
Co to było?
<laughs>
Tamas przyszedł i on zawsze jak chce spróbować mojej kawy, to tak podchodzi i się pyta: o, kawa? Jest coś jeszcze? Muszę sprawdzić. Czy się nie otrujesz? Dobra. Wybiła siedemnasta, kończymy pracę. Tamas jedzie zaraz na imprezę świąteczną swoją, yy, więc powiedział, że przed wyjściem musi zjeść swoją czekoladkę. Proszę bardzo. Dzisiaj jest dwanaście.
Dziękuję.
Dzień dwunasty.
Dwa. A co to jest?
Yy, czapka.
Nie czapka. Um, head.
Głowa.
O, go, głowa?
Głowa.
Głowa?
<laughs> I'm sorry, przepraszam. Głowa.
Głowa.
<laughs> Nie głowa.
Aha. O, o. Uuu, otwarte.
Otwarte, zamknięte. Nitwa jest otwarte.
Otwarte. Tak, in Hungarian.
Po węgiersku, tak, po węgiersku nitwa. Co to jest?
Nie wiem.
A, nie wiem. Czekoladka. <laughs> Czekoladka.
Czekoladka.
Gdzie jest dwanaście? Dobre? Tak.
Tak.
Za każdym razem tak samo smakuje, ale tak, tak samo.
E, codziennie. Codziennie. Tam.
Mam dwanaście. Tamas, proszę pomóż mi wyjąć. Albo raczej wystrzelić.
O!
O! Jak dzisiaj nieśmia- nieśmiało.
Proszę, kochanie.
O. Cały czas nie wiem, co to jest. Czy to jest naprawdę... Nie wiem, czy to jest truskawka?
Truskawka.
Bo dziwna truskawka. Tamas, idziesz na imprezę, tak?
Tak.
W domu będziesz o której?
twenty-one hours, so
Dwudziesta pierwsza.
dwudziesta?
Mhm.
Dwudziesta pierwsza.
Dwudzie-, dwudziesta.
Dwudziesta.
Mhm.
Difficult.
Powodzenia. Tamas będzie teraz się szykować i jedzie, bo już jest spóźniony. Ja też się muszę troszeczkę przygotować, bo jutro z rana też mam swoją imprezę.
Papa.
siedemnasta czterdzieści sześć, ja dopiero skończyłam pracę. Musiałam zrobić wszystko to, co musi być skończone przed rozpoczęciem weekendu, ponieważ jutro już nie pracuję. Mm, więc trochę mi zeszło z tym, ale wszystko jest zrobione. Huh. Stwierdziłam, że dzisiaj pierwszy raz od początku Vlogmasa, czyli po tych dziesięciu vlogach, dzisiaj zostaję w domu, nie wychodzę, nigdzie nie jadę. Tamas jest na imprezie świątecznej, więc jakby też nie chcę sama chodzić, wiecie, tam nocą gdzieś. Mm. Zostanę dzisiaj w domu, będę miała taki swój luźny wieczór, trochę takiej regeneracji, odpoczynku. Pójdę zaraz do sklepu, chcę sobie kupić maseczkę na twarz, chcę sobie zrobić, wiecie, herbatę, zamówić jedzenie, obejrzeć film i w końcu takiej trochę regeneracji dostać, bo jutro też cały dzień będę właśnie z kolegami z pracy, będzie się dużo działo, będzie, wiecie, głośno. Od trzynastej do dwudziestej pierwszej będziemy razem. Też nie wiem w ogóle, jak ja dam radę nagrywać vloga tam jutro. Nie mam pojęcia, więc jeżeli będzie jutro trochę taki vlog krótszy, to Was przepraszam. Może nie będzie, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, jak to ten dzień się jutro rozwinie, ale na pewno sobota będzie bardziej taka intensywna, bo to wiadomo, pakowanie do Polski i ostatnie takie sprawy organizacyjne przed wyjazdem. W ogóle nie wiem, czy spakujemy się w te walizki, co mamy, czy potrzeba więcej dokupić. Ostatnio jeszcze jakieś tam może upominki, więc jeszcze będzie trochę do y, zorganizowania i przemyślenia. Także mm, na ten moment to tyle. Idę do sklepu. Mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć w moim takim spokojnym wieczorze. Yy, ale potrzebuję, potrzebuję tego, bo czuję, że moje, moje baterie znowu są lekko na wyczerpaniu. Muszę znowu się doładować i znowu, wiecie, mieć wiecie, tą taką energię na cały ten weekend, na tę podróż, na, na te, wiecie, pakowanie, Polskę. Będzie się działo, już się nie mogę doczekać niedzieli, naprawdę. Stwierdziłam, że Wam pokażę też, jakie perfumy mam i jakie są moje ulubione perfumy. I to jest Yves Saint Laurent Mon Paris.
Kocham. To jest taka nuta owocowo-kwiatowa, tam jest malina, truskawka, piwonia ym, i paczula. Piękne są, moje ukochane. Bardzo lubię też La Vie Belle z Lancome i My Way. Bardzo te trzy, te trzy zapachy tak naprawdę są moje ulubione, ale ten jest numer jeden. Dobrze, najpierw idziemy po... E, po co ja przyszłam? <laughs> Już zapomniałam. Po maseczkę idziemy, a potem idziemy po e, torebkę na prezent, bo jutro muszę dać koleżance z pracy prezent, a mam za małą torebkę dla niej. I jeszcze zapas kabanosów musi być. Kocham, kocham. Rozbroiło mnie to. Mamo, chcesz takie na święta? Taki kubek? Znalazłam jakąś taką torbę, ale ona jest za duża moim zdaniem. Wezmę ją na wszelki wypadek, ale chyba, chyba jest trochę za duża. Jeszcze szukam na innych działach jakiś toreb, ale no nie ma tutaj nic. One wszystkie są w jednym rozmiarze, wszystkie tak samo duże. A ja potrzebuję coś między tą, którą ja mam, a tą, którą tutaj mam w koszyku. Nie mogę znaleźć maseczek.
Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa.
Jestem już w domu i zobaczcie, to jest ten prezent, który mam dla koleżanki. On jest zapakowany na fulla, ale po prostu boję się, że jak ona potem wszystko wyjmie, żeby zobaczyć, to już nie włożymy tego z powrotem tak jak było. I może lepiej mieć trochę większą tą, yy, tą torbę. Tylko że znowu ta jest bardzo duża. I <laughs> boję się, że będzie za duża. Ech, dobra, wiecie co, zamówię sobie teraz coś do jedzenia, bo jestem strasznie głodna. I wiecie, nie chodzi za mną kuchnia, nie wiem, tajska, sushi, włoska, jakieś makarony, pizza, tylko chodzi za mną kebab. <laughs> Więc sobie zamówię kebaba. Jak przyjdzie już pan, to wtedy umyję włosy i... I co? I zrobię sobie maseczkę, bo nie chcę wyjść tam na dół z ręcznikiem na głowie w maseczce, bo pan się wystraszy, więc poczekam, aż przyniesie jedzenie i wtedy, i wtedy pójdę myć włosy. A w trakcie, jak będę teraz zamawiała jedzenie, zobaczcie, co Tamas robi, ponieważ wysłał mi trochę filmików, gdzie jest, co po drodze widział, więc teraz Tamas vloguje.
I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas every Now the winter's here to stay. All I want is his embrace. Maybe it's crazy, but he makes it feel like.
Tak, wiem, będę wyglądała w tej masce idiotycznie, ale mój wewnętrzny, świąteczny Kevin, który we mnie żyje, no bezapelacyjnie powiedział, że muszę to spróbować. No nie mogę się doczekać. No i jak, kochani, Wam się podoba mój nowy wizerunek? Szczerze, proszę. Aż żałuję, że nie ma Tamasa, żeby po prostu otworzyć mu drzwi i zobaczyć jego reakcję, nagrać. Najgorzej, że się nie da w tym śmiać kompletnie. W sumie w każdej masce się nie da. Albo mogłam iść tak po zamówienie. Wyobrazić sobie minę pana dostawcy, żebym tak poszła po, po tą przesyłkę. Po mojego kebaba. No pomyślałby, że jakaś, jakaś taka y, pozytywna dziewczyna. Bardzo czuję święta. Także taki dziś spokojny wieczór. Kąpiel była, włosy umyte, maseczka się robi na jutro, będzie twarz jak ta lala po tym reniferze. Jak go zdejmę, to włączę sobie coś do obejrzenia, jakiś film. Zjem w końcu coś i później zabieram się za edycję. Jeszcze muszę przyszykować sobie rzeczy na jutro. Moją, mój sweter, który prosiliście, bym zostawiła, bo jest ładny. I zostawiłam, dam mu szansę jutro, zobaczymy, jak będę wyglądała z rana. Jak w razie gdyby coś było nie tak, to zawsze mogę nałożyć ten taki czerwony, który Wam pokazywałam wcześniej. Przepraszam, ale renifer mi tutaj wchodzi na usta. Dobrze, kochani, teraz ja się tutaj będę relaksować, jak w spa. I widzimy się za chwilkę, kiedy już to zniknie. Jeszcze parę minut i mogę to zdjąć. Stwierdziłam, że zdejmę z Wami, bo już czas minął. Witajcie z powrotem. I co, jestem jakaś ładniejsza chociaż, czy coś? Skóra bardziej błyszcząca? Ale żałuję, że tam z tego nie zobaczę, no. Na vlogu zobaczę. Kocham właśnie, jak zdejmę już maseczkę, jak zostanie jeszcze ten produkt tutaj. Ale w ogóle to jest mega, mm, no takie w sumie pomysłowe, że wiecie, ja to kupiłam tylko dlatego, że to wygląda w ten sposób. Nie czytałam nawet składu, po prostu chwyt, chwyt taki marketingowy, że będę wyglądała jak renifer. I wystarczy właśnie w tych czasach, mam wrażenie, zrobić takie śmieszne obrazki i czasami no Ludzi to, ludzi to yy, przekonuje. Jestem głodna. Nie wiem, co obejrzeć. Już tak dawno nie oglądałam Netflixa. Ostatni raz oglądałam Netflixa, jak jeszcze byłam w Polsce, to gdzieś trzy miesiące temu. I więc jak macie jakieś fajne seriale na Netflixie, mm, mogą być dokumentalne. Ja w ogóle bardzo kocham dokumentalne filmy i różnego rodzaju na faktach, historie, seriale i tak dalej. W ogóle jak macie cokolwiek coś ciekawe, napiszcie proszę w komentarzu. Bardzo bym potrzebowała właśnie jakiegoś takiego serialu, bo często człowiek chce się po prostu wyłączyć, odpocząć i coś by się przydało takiego do obejrzenia, więc byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście mogli mi coś polecić. Uff, dziękuję. Jaka ja jestem głodna. Dobra. Ja teraz y, oddam się y, tej przyjemności, włączę sobie jakiś film i pewnie się jeszcze potem zobaczymy, a jeżeli nie, no to miłego wieczoru, dnia albo nocy. Widzimy się jutro. Ym, I zobaczymy, jak tam będzie na tej mojej imprezie świątecznej. Może coś tam mi się uda nagrać, zobaczymy. Yy, Zostawcie kciuka do góry, zasubskrybujcie kanał, jeżeli podoba Wam się ten kanał. Yy, Zostawcie komentarz, jakie seriale polecacie na Netflixie i widzimy się jutro. Pa, pa!
Impreza świąteczna. Koniec teraz. To było bardzo dobre, ale szok. Oreo od South Korea. Matcha, dwa kolor. Wow. Patrz, to jest bubble tea niebo. Patrz. Bubble tea, bubble tea, bubble tea. Jeszcze raz. Tutaj, jeszcze raz.